Witaj na Psychiatrycznym Kanale. To miejsce, w którym staramy się przybliżyć fascynujący świat ludzkiego mózgu, zaburzeń psychicznych oraz metod ich leczenia. Ja nazywam się Piotr Marcinowicz, jestem lekarzem psychiatrą i założycielem KeyClinic, a to jest projekt non-profit wspierany przez naszą fundację. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to polub i obserwuj. Zapraszam do oglądania.
Witam serdecznie, nazywam się Piotr Marcinowicz, jestem lekarzem psychiatrą i dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, jak może wyglądać opieka nad pacjentem lekoopornym, czyli jakie elementy powinny zostać rozważone w trakcie opieki nad osobą, której dotychczasowe leczenie nie przynosi oczekiwanych efektów. Rozrysowałem dla Was schemat, który się odnosi do leczenia depresji lekoopornej, aczkolwiek większość jego elementów będzie również adekwatna w kontekście innych zaburzeń psychicznych, takich jak zaburzenia lękowe, P T S D czy schizofrenia. Pierwszym etapem jest oczywiście diagnostyka. Diagnostykę zaczynamy od wywiadu. U pacjentów lekoopornych należy wywiad uzupełnić o kilka elementów, czyli będzie to oczywiście dokładne zebranie informacji na temat przyjmowanych dotychczas leków i stosowanych form leczenia, czyli jakie leki, jak długo, jakie były działania niepożądane, jaka była skuteczność, jak szybko ta skuteczność przeminęła, jeżeli w ogóle była, i jakie były działania niepożądane. Kolejna rzecz to oczywiście diagnostyka psychologiczna, obrazowa, laboratoryjna. Do rozważenia jest również diagnostyka psychogenetyczna, czyli tak zwane testy P G X. Mając już wyniki tej diagnostyki, oczywiście nie wszystkie jej elementy są zawsze konieczne, ale dysponując tymi wynikami możemy się też zastanowić, na ile schorzenia współistniejące u danej osoby są adekwatnie leczone. Często zgłaszają się pacjenci, którzy są na przykład od pół roku na antybiotykach, leczenie internistyczne bądź też objawy nieprawidłowo leczonych internistycznych bądź też innych chorób mogą powodować problemy psychiczne, a przede wszystkim mogą sprawiać, że leki przeciwdepresyjne nie będą działać prawidłowo. Kolejnym etapem będzie rewizja systemu społecznego, systemu rodzinnego, w którym funkcjonuje pacjent. Jak wyglądają relacje rodzinne, jakie też wtórne korzyści z choroby może mieć dana osoba, tak? Czyli co pacjent zyskuje od otaczających go osób, bądź też od sytuacji, w których się znajduje, na skutek bycia w roli chorego. W trakcie pierwszej wizyty diagnostycznej też wydaje mi się ważnym elementem jest ilościowa ocena zaburzeń pacjenta. Możemy tu zastosować bardzo proste skale, które służą monitorowaniu skuteczności leczenia, tak abyśmy mieli tak zwany baseline, czyli wyjściowy poziom różnych objawów. Rutynowo u osób z depresją stosuję kwestionariusze P H Q dziewięć, G A D siedem i oczywiście też u pacjentów objętych ryzykiem samobójczym warto ocenić występowanie myśli samobójczych i tutaj przydatna jest na przykład skala C S S R S.
Zanim przystąpimy do podawania leków, trzeba też u niektórych pacjentów rozważyć kwestie, które mogą stanowić przeciwwskazania do leczenia farmakologicznego konkretnymi lekami. No i tu oczywiście myślę o wykonaniu badania E K G, które nam powie, ile wynosi skorygowany odstęp Q T C u danej osoby, czy jest jakaś historia leczenia okulistycznego, czy może być podwyższone ciśnienie śródgałkowe, jakie inne leki przyjmuje pacjent. Bardzo ważne też jest zastanowienie się nad różnymi możliwymi interakcjami lekowymi. I tutaj myślę oczywiście o metabolizmie przez cytochrom P czterysta pięćdziesiąt oraz czy na przykład pacjent nie otrzymuje na inne schorzenia leki, które mogą jako efekt uboczny mieć zwiększenie wychwytu zwrotnego serotoniny. I wówczas, jeżeli pacjent na przykład przyjmuje dwa takie leki, no to dając mu trzeci lek serotoninowy moglibyśmy narazić taką osobę na wystąpienie zespołu serotoninowego. U pacjentów z zaburzeniami lekoopornymi bardzo często występuje taka sytuacja, że przez wiele lat oni byli leczeni nieskutecznie i zgłaszają się na konsultację wstępną z poczuciem, że któraś z nowoczesnych metod leczenia może być ich ostatnią deską ratunku. Najczęściej jest to oczywiście nieprawda, ale jest niezwykle ważne, żeby porozmawiać z pacjentem o jego oczekiwaniach względem leczenia. I to też wiąże się z tym, że należy sporządzić szczegółowy plan leczenia, po to, żeby na najczęściej w moim przypadku dużej kartce były rozrysowane wszelkie możliwe dalsze opcje. Jeżeli będziemy rozważać na przykład leczenie zabiegowe, co należy zrobić, jeżeli ono się nie uda po prostu, tak? No nie ma metod w stu procentach skutecznych, poza tym mogą być różne przyczyny, które nadal będą utrudniać pacjentowi, chociażby ze względów psychologicznych, wyjście z depresji. Omówmy zatem pokrótce strategię postępowania leczniczego u pacjentów z depresją lekooporną. Może przy okazji powiem, czym jest depresja lekooporna. Depresja lekooporna jest to depresja, która była leczona przynajmniej dwoma prawidłowymi schematami leczniczymi w odpowiednich dawkach przez określony czas i te próby leczenia nie dały satysfakcjonujących efektów. Czyli tak naprawdę, jeżeli ktoś przyjmuje trzeci lek przeciwdepresyjny, no to możemy już mówić, że jest to jakaś lekooporność. I to, o czym dzisiaj opowiadam, dotyczy takich właśnie osób. Mamy dostępnych wiele nowoczesnych metod leczenia, natomiast w moim odczuciu nadal nieodzownym i no całkowicie niezbędnym elementem leczenia osób z zaburzeniami lekoopornymi jest psychoterapia. Pacjent może korzystać z psychoterapii zewnętrznej i często tak się dzieje, że pacjenci przychodzą do nas będąc już w psychoterapii i to jest bardzo fajna sytuacja. Tacy zewnętrzni psychoterapeuci, jeżeli pacjent później kwalifikuje się do leczenia zabiegowego, też mogą przychodzić, korzystać z naszych gabinetów, żeby móc towarzyszyć pacjentowi, chociażby w trakcie leczenia ketaminą. Jeżeli ktoś nie jest w psychoterapii, no to wymagamy, żeby podjął taką psychoterapię. Jeżeli chodzi o leczenie zabiegowe, no to Powiedzmy, że dostępne są cztery metody, z czego trzy są dostępne poza szpitalem. Z rzeczy, które są dostępne tylko w szpitalu, no to myślimy oczywiście o, no to myślimy oczywiście o elektrowstrząsach. Natomiast z metod leczenia zabiegowego dostępnych poza szpitalem, przede wszystkim główne dwie opcje, no to jest ketamina dożylna i przezczaszkowa stymulacja magnetyczna. Obie metody charakteryzują się wysoką skutecznością i często właśnie działają również u pacjentów lekoopornych, przez to, że ich mechanizm działania jest zupełnie inny niż ten, który oferują leki doustne. Są to też metody, które nie wiążą się z ciągłym stosowaniem, tak? Więc po leczeniu zabiegowym możliwe jest leczenie podtrzymujące w jakichś odstępach czasu. Możliwa też jest przerwa w leczeniu u mniej więcej połowy pacjentów i spokój od objawów przez jakiś okres czasu. Niemniej nie należy oczekiwać, że leczenie zabiegowe uwolni pacjenta od potrzeby przyjmowania leków doustnych, natomiast może dojść do takiej sytuacji, że będzie możliwe znaczące zmniejszenie dawek leków doustnych. Leczenie ketaminą dożylną poza szpitalem jest dostępne tylko prywatnie, natomiast niektóre szpitale w Polsce na szczęście już też oferują ketaminę dożylną w ramach leczenia oddziałowego. Obie te metody, czyli ketaminę dożylną i przezczaszkową stymulację magnetyczną, można ze sobą łączyć, wtedy ich efekt jest mocniejszy po prostu. Ketamina działa poprzez szereg receptorów, między innymi receptory glutaminianowe, czyli N M D A oraz receptory opioidowe. Zarówno ketamina, jak i T M S koniec końców, jeśli chodzi o efekt długotrwały, działają poprzez zwiększenie neuroplastyczności, czyli zdolności naszego mózgu do tworzenia nowych połączeń nerwowych. Daje to szczególnie dobre efekty, jeżeli metody te połączone są z odpowiednim rodzajem psychoterapii, która wykorzystuje tą neuroplastyczność. Pewnie zastanawiacie się, po czym można poznać, że ta neuroplastyczność się zwiększyła. Przede wszystkim może występować zwiększona podatność na wprowadzanie zmian, które wynikają z przebiegu psychoterapii. Bardzo często pacjenci mówią o tym, że dzięki psychoterapii już wszystko wiedzą, ale nie potrafią tego zastosować w życiu. I tu właśnie wchodzi w grę neuroplastyczność, która zwiększa tą zdolność, żeby wyrobić sobie nawyki, żeby zwiększyć swoją adaptację do różnych sytuacji. W międzyczasie u każdego pacjenta należy też rozważyć ewentualną suplementację. Najczęściej przy suplementacji myślimy o witaminie D i o metylofolianie, których niedobór może powodować po prostu lekooporność. Ewentualne inne suplementy bądź też leczenie pozapsychiatryczne może wynikać z przeprowadzonych badań diagnostycznych. Osobom zainteresowanym opcją leczenia ketaminą na N F Z chciałbym zwrócić uwagę na program lekowy leku Spravato, czyli esketaminy. Jest to w dużym skrócie, można powiedzieć, pewna forma ketaminy, która ma trochę inną charakterystykę działania, natomiast również posiada bardzo wysoką skuteczność w odniesieniu do zaburzeń lekoopornych. Program lekowy Spravato, aczkolwiek posiada wiele obwarowań, żeby się do niego zakwalifikować, jest najłatwiej dostępny w poradniach zdrowia psychicznego przy większości szpitali psychiatrycznych w Polsce. W kontekście ketaminy i esketaminy należy też pamiętać, że są to środki, które powodują dysocjację, czyli po podaniu leku w trakcie zabiegu przez w przypadku ketaminy dożylnej około czterdzieści minut do godziny, a w przypadku Spravato do około dwóch godzin występuje odmienny stan świadomości, w którym pacjent może doświadczyć różnych halucynacji, wizji, mogą to być doświadczenia mistyczne, duchowe, może też nastąpić pewien rodzaj otwarcia umysłu na różne rzeczy, które się dzieją w psychoterapii. Dlatego niezwykle ważne jest, żeby nie prowadzić takiego leczenia u pacjentów, którzy z psychoterapii nie korzystają. Czasami też może się zdarzyć tak, że ketamina czy esketamina dadzą dostęp pacjentowi do wspomnień, które są trudne. Dlatego u pacjentów, u których rozważamy leczenie psychodeliczne ketaminą czy esketaminą, już na etapie wywiadu wstępnego należy też określić, jakie są ewentualne ryzyka, żeby dana osoba w trakcie doświadczenia psychodelicznego weszła w różne trudne wspomnienia, żeby zmniejszyć ryzyko tak zwanej retraumatyzacji. W związku z popularyzacją w ostatnich latach tematu psychodelików, szczególnie tych, które jeszcze w Polsce są nielegalne, czyli L S D, psylocybiny i tak dalej, różne osoby z lekoopornymi zaburzeniami psychicznymi często przychodzą już do kliniki mając doświadczenia psychodeliczne, no bo przyjmowali na własną rękę nielegalne substancje psychodeliczne w nadziei, że to pomoże im wyjść z depresji. Takie osoby często doświadczyły już retraumatyzacji różnych wspomnień i wymagają one szczególnej opieki. Niezwykle ciekawym też aspektem i potem niezwykle ciekawe są procesy leczenia osób, które są zaangażowane w różne praktyki duchowe. Także też jest to istotne na etapie zbierania wywiadu z takim pacjentem. No i na koniec też oczywiście kwestia leków doustnych, które u większości pacjentów należy wdrożyć albo kontynuować, albo zmienić. U osób, które próbowały praktycznie wszystkich takich mainstreamowych połączeń lekowych, do rozważenia są różne bardziej awangardowe i niezbyt często stosowane leki czy połączenia lekowe. Tutaj trzeba zachować szczególną ostrożność, mając na uwadze interakcje, mając na uwadze potencjalne działania uboczne takiego leczenia. W większości przypadków są to leki stosowane off-label, na podstawie oczywiście danych naukowych, bo są prowadzone na całym świecie liczne badania, które eksplorują możliwość skuteczności leczenia depresji poprzez takie leki jak chociażby pramipexol czy naltrekson. Kolejna rzecz to to, że w Polsce nie jest tak, że są dostępne wszystkie leki przeciwdepresyjne, jakie są. I w takiej sytuacji można rozważyć złożenie wniosku o import docelowy różnych substancji. W moim doświadczeniu najczęściej tutaj się sprawdzają fenelzyna czy tranylcypromina, czyli stare leki z grupy inhibitorów monoaminooksydazy, aczkolwiek też za granicą, no głównie w Unii Europejskiej, dostępne są inne leki, których w Polsce nie ma.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, to podziel się nim z kimś bliskim, a także sprawdź inne działania Fundacji KeyClinic. Razem możemy wprowadzić najnowocześniejsze rozwiązania psychiatryczne do Polski. Naszym celem jest zmienianie świata na zdrowsze.